Co nie gra w umorzeniu sprawy Sławomira Nowaka? Artykuł zaczyna się tak. Szefowa Wydziału Śledczego Warszawskiej Prokuratury, prokurator Małgorzata Ceregra-Dmoch nie chce ujawnić, dlaczego zgodziła się na wycofanie oskarżenia wobec byłego ministra Sławomira Nowaka i trzech innych osób, podważając tym samym zeznania mojego świadka koronnego. Tymczasem jego wiarygodność, tego świadka, uznał sąd w prawomocnym wyroku.
Wie pan co? Nie zapoznawałem się z tymi aktami. Tak naprawdę czekam i dzisiaj rozmawiałem o tym z prokuratorami, czy jest już uzasadnienie tego umorzenia. Wiem dobrze, że jest prawda ekranu i prawda rzeczywista. To znaczy ja muszę sprawdzić to, przeczytać to uzasadnienie, czy rzeczywiście tak jest, jak napisał dziennikarz czy dziennikarka. Nie wiem tego.
Przecież pan jako minister sprawiedliwości to powinien po godzinie mieć pełną dokumentację tego, bo to jest ważna dla kraju sprawa.
A nie, sekundkę. Tak było, ale nie, wie pan co? Mamy właśnie różnicę pomiędzy ministrem Ziobrą i mną. Minister Ziobro wychodził na konferencję i mówił tak, nikt już przez tego pana nie będzie pozbawiony życia.
No to ja szczerze mówiąc, ale chwileczkę, ja wolę ministra, który przychodzi do programu i wie, że ten temat padnie i mówi tak, zapoznałem się, wiem wszystko i zaraz panu powiem, niż ministra, który powie, ja jeszcze nic nie wiem, poczekamy, zobaczymy.
Zaraz. Ale do... Nie, ale sekundę. To sąd umorzył postępowanie. Proszę zwrócić uwagę. To sąd umorzył postępowanie.
Na czyją prośbę?
Nie na czyją prośbę, tam nie było prośby.
No. Za zgodą prokuratura.
No zaraz, ale wie pan, mamy niezawisłego sędziego.
29 lat, neosędzia.
Neosędzia?
No 29 lat, młody chłopaczek.
No nie, no pan kiedyś też miał 29 lat i to nie znaczy, że pan do niczego się nie nadawał.
Ja wiem, no to...
Może pan miał lepszą pamięć niż teraz, tak jak ja na przykład.
Nie, gorszą.
Gorszą. No dobra, to ma pan coś na pamięć lepszego. Ale musimy się zastanowić nad jedną rzeczą. Po pierwsze, dlaczego sąd to umorzył? Chcę się dowiedzieć z uzasadnienia sądu, a nie prokuratury. Mamy teraz sytuację taką, że za czasów dawnych prokurator jak chciał zmienić decyzję, która była w akcie oskarżenia, to musiał dzwonić do szefa. Dzisiaj prokurator na sali rozpraw sam decyduje o tym, czy podtrzymuje akt oskarżenia, czy nie.